Nikt nie czyta w myślach innych, a niestety mam wrażenie, że niektórzy przedsiębiorcy tego nie zauważają. Kiedy zaczynam planować sprzedaż nowej usługi, pytam siebie, co sprawia, że ktoś będzie chciał to ode mnie kupić. Przede wszystkim w prostych słowach. Pamiętaj, w prostych słowach. Nikt nie jest tak zajarany Twoim projektem jak Ty. Musisz mu bardzo szybko pokazać, o co chodzi i dopiero później wchodzić w szczegóły. I teraz zaczyna się. Jak zacząć promocję swojego projektu? Co sprawi, że dotrzesz do klientów? Poznasz dziś trzy, cztery, trzy. Trzy kroki, które pomogą Ci rozkręcić Twój marketing, zanim zaczniesz sprzedawać swój projekt, swoją ideę, swoje usługi, cokolwiek tam robisz. Po pierwsze, tłumaczę. To po naszej stronie leży edukacja klienta. Warto wiedzieć, jaka jest wartość mojego rozwiązania. Znam wartość, tłumaczę ją innym. Czyli jest problem i to jest rozwiązanie. Musisz to szybko wytłumaczyć. Ludzie dzisiaj nie mają czasu i nie chcą go poświęcać Tobie. Jeśli zrobię to dobrze, wtedy wiem, że to właśnie oni będą chcieli wykorzystać w swoim życiu to rozwiązanie. Jak można wytłumaczyć swój pomysł? Na przykład nagrywając film, tak jak teraz. Wideo będzie dużo bardziej przystępne niż tekst, ale pamiętaj, musisz zaangażować tego widza. Średnio dziewięć na dziesięć osób woli obejrzeć film na temat ich interesujący niż czytać. Poza tym od razu potencjalni klienci będą mogli mnie zobaczyć, co mam nadzieję zwiększy ich zaufania. Wiem, że tak jest i zbuduje swojego rodzaju relacje pomiędzy mną a widzem, czyli tobą a mną. W kilku zdaniach przedstawiam w takim wideo swój problem, pokazuję, że nie znalazłem rozwiązania i mówię w prostych słowach, jak mój pomysł pomoże w ich życiu. Polecam tutaj zobaczyć film Simona Sineka, który mówi o tym, żeby zaczynać od why, od dlaczego. Dobrze wiedzieć, do jakiej grupy taki film skierujesz. Im bardziej zawężasz potencjalnych odbiorców, tym większa szansa na odniesieniu sukcesu w konkretnej niszy. Jak mówiłem w poprzednim filmie, tymi, do których chcę trafić na początku, są youtuberzy testujący moje rozwiązanie. Oczywiście mówię o tym projekcie, mówię o AnswerTribe i tutaj jest konkretna grupa, do której chcę trafiać. I oczywiście osoby, które robią podcasty również. Wybiorę kilku, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, skontaktuję się z nimi mailowo, bezpośrednio oferując współpracę w roli testerów AnswerTribe. Jeden raz przygotowany film możemy wykorzystać w kolejnym kroku, po prostu zaoszczędzimy dzięki temu czas. Drugi krok to promocja, czyli można powiedzieć traffic. Pozyskiwanie early adopters, czyli jak we wcześniejszym filmie mówiłem, będzie możliwe dzięki reklamom na przykład w Google czy w Facebook Ads. Tutaj mechanizm jest taki sam. Tłumaczymy innym nasze rozwiązanie i edukujemy. I teraz można się zastanowić, dlaczego na stronach internetowych jest coś takiego jak case studies, bo dużo prościej pokazać przykład, jak inni korzystają z danych usług w danej branży.
Na tym polega content marketing. Dzięki przekazywaniu wiedzy przyciągamy i budujemy zaufanie potencjalnych użytkowników. Ważne, żeby taki film miał zawsze zawarte tak zwane call to action, czyli wezwanie do działania. I to call to action jest mega kluczowe. Musisz wiedzieć, co chcesz, aby użytkownik osiągnął na Twojej stronie. Podobnie jak przy budowie projektu strony, dobrze takie call to action właśnie wyszczególnić. Dodać napis, strzałkę, inny kolor, bardzo mocny kolor, powtarzać to call to action, zastanowić się, jaka powinna być jego treść, zaprosić na stronę projektu innym tonem głosu. Promocja, promocja i jeszcze raz promocja. Tutaj zasięg naszego pomysłu powinien roznieść się jak najszerzej, być może nie na początku, być może na początku jest dużo błędów i musisz je usunąć, zobaczyć, o co chodzi, ale później zdecydowanie tak. W trakcie tego kroku analizuję zainteresowanie. Będę wiedzieć, czy projekt, w którym pokładam nadzieję, rzeczywiście przykuwa uwagę osób, które mają go kupić. To niezwykła zaleta reklamy w internecie, że można sprawdzić bardzo szybko, czy ktoś jest zainteresowany. Ciężko jest zmierzyć zainteresowanie reklamą, na przykład z billboardu. W internecie wszystko da się sprawdzić, dlatego go kocham. Da, po prostu da się wszystko zmierzyć, ewentualnie skorygować, ale przede wszystkim widzisz, czy ktoś klika, czy ktoś się zapisuje, czy ktoś wysyła do Ciebie wiadomość lub dzwoni. Wystarczy wydać pieniądze na reklamę. Jeżeli zainteresowanie wzrasta, to świetnie. Na stronie answer tribe kropka com, której projekt możesz zobaczyć w poprzednim filmie, umieszczę miejsce, w którym zainteresowani usługą będą mogli zostawić maila. Dzięki temu nie przegapią startu sprzedaży. Przez taki zabieg wzbudzam ekscytację klientów, kiedy jako pierwsi będą dowiadywać się o sprzedaży, a na dodatek zbieram potrzebną mi bazę mailową, która może się okazać nieocenioną przy, przy kolejnych etapach marketingu. Jest to tak zwana strona Coming Soon, która po prostu zbiera maile. Możesz sobie wygooglować przykłady takich stron w internecie, pewnie pod filmem też je podlinkuję. Trzecim krokiem jest oczywiście sprzedaż, ale jak widzisz, poprzedzona oczekiwaniem. Wzbudzanie zainteresowania projektem, budowanie napięcia. Liczę, że na starcie zwiększy to ekscytację nową usługą i chęć zakupów w jeszcze większej liczbie osób. Jest to tak zwany pre-launch produktu, który też podlinkuję jako frazę. Możesz sobie zobaczyć więcej informacji, ale ten pre-launch buduje dla Ciebie właśnie early adopterów i tych późniejszych, ym, późniejszych użytkowników. Sposób, w jaki ułożymy plan na promocję, może być kluczowym w kontakcie z innowatorami. Może masz swój pomysł na to, jak zbudować napięcie w odbiorcach przed umożliwieniem opcji zakupu, tak żeby oni byli gotowi, czekali w boksie startowym jak napalony na wyścig byk. Zapisz tę myśl w komentarzu. Każdy pomysł jest dobry, yy, i każdy skomentuje, odpowiem. W każdym razie zostaw suba i do zobaczenia w kolejnym filmie.